Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk Strzałkowski, to jest kanał Między Filmami. I widzimy się w kolejnym odcinku z Titan Quest. Jak pamiętacie, tutaj mieliśmy zadymę z ludźmi wody. I przechodzimy sobie już dalej. Idziemy do Delve powolutku. Wszystko tak naprawdę badamy, ale idziemy. Mam nadzieję, że do tego celu dotrzemy wkrótce. Pamiętamy, że musimy jeszcze zgarnąć gałązkę jakąś oliwną chyba. Jakiegoś drzewa. Ojejku. Te duchy cholerne tutaj. No ja powiem szczerze, biorę tą kaplicę cierni. Walę tutaj tych na łeb na razie. Oczywiście ci nie mogą dostać. No niestety, dobra, ale wyjątkowo tutaj szybko poszło. Dobra, jakoś się nie obawiałem, że tym razem umrę. Ale wypijemy sobie potkę. Dla pewności po prostu, żeby tutaj nie było jakiegoś głupiego failu. Mamy i tak już ten jeden zgon niestety. Ale już ograniczmy to do chociaż tego jednego zgonu. Tej skorupa żółwia. Nie wiem, czy mamy więcej skorup żółwia niż tą jedną. Chyba nie. Jakoś nie kojarzy mi się, żeby tak było w którymś innym miejscu. Skorupia żółwia, ektoplazma. Dobra, weźmiemy tak. Tu są chyba te... Nie, tu są te magiczne takie bardziej, tak. Tak. A tutaj mamy pióro skorupia żółwia mamy tylko jedną. Mamy za to 4 kły nietoperza. No więc porządnie, porządnie. Dobra, tu wiedziałem, że się pojawicie niestety. Dobra, tego jednego chciałem dojechać najpierw. Powolutku. Pojawia się następny. Walę go ze zdjęcia. Czy to mu zabrało te obrażenia? Niestety nie. A temu? Znowu mu nie zadało. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, spadam. Nie biję się z wami. Nie, no dobra. Wbrew moim zasadom w tą grę niestety chyba. Dobra, bawimy się w zdjęcie. Jeden pokonany i mamy level i mamy maksymalny poziom zdjęcia. Wreszcie. Dobra, zaraz sobie dodamy resztę atrybutów. Nie wiem, czy już tak jakby mogę, bo nie wiem, gdzie oni się tu czają. Tu są.
Dobra. Dobra, super. Mamy to, mamy 11 już poziom. Mamy 7, to się pojawia od 10 poziomu, jak widzicie. Więc chyba jeszcze nie będziemy z tego korzystać. Tutaj mamy wypatroszenie. Dobra, wykorzystamy sobie coś z tego mistrzostwa obrony, bo już tak jak mówiłem, coś bardziej pasywnego. Wejście w stan wyostrzonej percepcji pozwala tobie i twoim przeciwnikom szybciej dostrzegać nadciągający jakaś, sprawniej na niego reagować. Chyba nie. Maltretowanie. Atak tarczą, który zadaje zwiększone obrażenia i spowalnia wrogów pewien czas. Minus 8 siły wymaganej przez zbroję. Minus 8 siły wymaganej przez tarczę. Plus 6% obrażeń pochłanianych przez zbroję. Sztukę noszenia pancerza wybieram. Mimo wszystko coś pasywnego teraz. Tak, i teraz już powinniśmy mieć mniejsze tutaj, 96 już. Weźmiemy sobie maksymalną tutaj siłę. Możemy już wybrać tą świetną tarczę. Pamiętacie ją na pewno, że tutaj 11% szans na zablokowanie 94 obrażeń, 17% odporności na ogień, 17% odporności na truciznę, 90 zdrowia więcej, 20 plus 25% regeneracji zdrowia, plus 10% ruchu, minus 10% kosztu energii. No rewelacyjne, serio. Ale jeszcze mamy tutaj brązowe tłoczone nagolenniki, oczywiście, które nam się zwyczajnie przydadzą tutaj, jeżeli chodzi o naszą zbroję. Teraz mamy już całkiem potężną zbroję, całkiem potężną siłę, co nam zwiększa oczywiście atak i tylko się z tego cieszyć, powiem wam szczerze. Czuję się, że jakby był dużo szybszy teraz ten mój bohater. Pewnie moc mówienia sobie tego, no ale tak się wydaje. O, mogę tutaj bokiem przejść, w ogóle nie musiałem się tłuc z tymi nieszczęsnymi piratami. Ożywieńcami bardziej. Dobra. Niedaleko Ambrosos. Dobra, tu są te menady. Dobra, my mamy już teraz całkiem porządną zbroję. Więc to już też powinno być trochę inaczej, tak? Mamy też potężną tarczę, bardzo potężną tarczę. Więc to wszystko już będzie już coraz łatwiejsze dla nas. Teraz już satyrzy się skończyli, widzę, mamy menady. Kaplica odmrożenia. Dobra, korzystajmy.
Dobra, zadaję obrażenia od mrozu. Widzę kaplica od mrożenia zwyczajnie. Nie spowalniam. Czy coś takiego. Po prostu powoduje takie obrażenie. O Jezu, jak szybko ich zabiłem. Tu mamy tego bohatera. Bohaterkę w sumie. To tak przynajmniej sobie wyobrażam, no, że to jest raczej kobieta. Postać żeńska. Ła! Potężne obrażenia zadaje. Nic jej nie zadało pchnięcie niestety. I zadaje również. Nic jej nie zadaje pchnięcie, autentycznie. Nic jej nie zadaje albo jej nie trafiam. Zabity bohater. Bardzo ciężki. Chyba nawet, znaczy chyba, na pewno cięższy od tamtych, wiadomo. Brązowy tłoczony pancerz. My mamy jakiś pancerz potężny. Tylko chyba nie tutaj, tylko mamy go tam schowany, bo on jest od któregoś poziomu. Moglibyśmy w sumie to zobaczyć. To w sumie nie byłoby takie głupie, jeżeli byśmy otworzyli tutaj teraz portal. W szczególności jak już wszystkich wybijemy, otworzymy sobie zdobioną skrzynkę. Jest i formuła. Wow. Pierwsza formuła. Złoto 75 tysięcy. Esencja cięciwy Artemidy. Kompletna relikwia. Idealne pióro i skorupia żółwia. No to jest bardzo dużo. W szczególności, no, że wiemy, że to jest randomowe wypadanie niestety z tego. No dobra, no tak, chcę otworzyć jeszcze jeden portal. Delfy. Wow, mamy Delfy już tutaj, widzicie? Dotarliśmy. Prawie, prawie dotarliśmy, bo jeszcze tutaj pewnie mimo wszystko sporo drogi przed nami. Rozumiem, że tutaj idziemy do tego czarodzieja, jeżeli chcemy coś takiego zrobić, tak?
Artifacts made to order.
Aha, i 75 tysięcy złota to będzie nas kosztować. Ulala. Tylko tyle mam do powiedzenia. Chore pióro. A mamy idealne pióro. No powiem szczerze... Odzyskaj relikwię lub amulet? W ogóle... Nie wiem, trzeba o to poczytać. Nie wiem, o co tutaj chodzi.
Bye.
Bae, bae. Aha, tu mam ten puklerz energii cały czas, co leży. 102 siły mamy za mało. A tu mamy, dobra, spoko. Kminie. 24 zbroje. To
Your goods are safe
You should
sprawdźmy tutaj.
with me.
try one of my swords, superbly balanced.
Nie ma tego niestety, co nas interesuje, ten gościu. Co tu potrzeba? W moim jest siła. Jest inteligencja. To nas nie będzie obchodziło. My zbieramy na to, tak?
To możemy oddać i możemy oddać ten... A nie, bo to jest ta tarcza... A nie, to ja mam tą tarczę, dobra, więc to możemy oddać. Okej. A i w sumie to też możemy sprzedać, bo mamy lepszy w tym momencie.
Satisfaction guaranteed.
A on ma takie inteligencję i tak dalej. Dobra, to nas nie obchodzi.
My pleasure.
Spadamy stąd. Uff, do Delft dotarliśmy. A jeszcze widzicie, że sporo przed nami, a tak naprawdę no już dużo mamy przegranych tych odcinków, serio. Oj, odrodziły się. Dobra, na spokojnie, tu trzeba z nimi... Tu ten meter z Metina. Eliksir zdrowia. Jesionowy, wzmocniony puklerz. W ogóle nas to nie obchodzi. No my mamy tak kozacki ten... Jestem bardzo zadowolony, że coś takiego mamy. Brzmi to głupio może, ale jestem zadowolony faktycznie, że coś takiego mamy. A jednak są i satyrzy tutaj, ale mroczny satyr to jest. Są mroczni satyrzy już. Tu nie masz tych zwykłych satyrów, kurde. Dobra. Naszyjnik umiejętności, pyk. To nie bierzemy, w ogóle nas to nie interesuje. W ogóle nie było żadnego satyra jakby bohatera, bo tutaj widzieliśmy już tutaj zwierzę tych ludzi wody, bohaterów i tak dalej. A tu mieliśmy tylko satyra na dziku, no trochę przypał, nie? Oj, przepraszam, pauzę kliknąłem przez przypadek. Mały eliksir zdrowia, oczywiście jak najchętniej to bierzemy, czy poboczny, największe obrażenia 185, tak mi się wydaje, że cały czas je mamy. Och, tu nas mogą dojechać w tyle osób niestety. Dobra, ale tu szamana rozwalamy. Oj, coś mi się zablokowało, nie mogę ich zaatakować. Dobra, trzeba atakować zwyczajnie. Pierścionek energii, zaraz to sprawdzimy. Damy sobie radę. No przynajmniej wątpię, żebyśmy sobie nie dali już no, w tym momencie. Trzeba było od razu tego zabić, teraz ten. Tutaj będzie im dawał jakieś bonusy. Nie na długo, jak widzimy. Tego już zabijemy łukiem. On by sobie sam zginął już. Pierścień energii, podejrzewam, że to jest to. Pierścionek energii, najsilnik umiejętności plus 16, zdolności ataku plus 4 siły. Oj, nie możemy tarczy wtedy. No to oczywiście niestety bierzemy to. No to nam nie jest potrzebne do niczego. Esencja czego? Bukłaku Dionizosa. Łaków Dionizosa chyba nie będziemy korzystać na razie.
Solidna, pikowana opończa. Już wiemy, że to jest opończa, nie opocza. Czy tam pończocha, pończocha chyba to nazwałem w jednym odcinku. To już wiemy, że to nie jest pończocha, tylko opończa. Dobra, mam nadzieję, że on sam zginie. Trochę kozaka przygrałem, bo go zwyczajnie tam tak zostawiłem. No ale wiecie, wszystko zostało tam obliczone wcześniej. Dobra, ten tak samo. Dobra. No zabieranie życia akurat tym jest kozackie, nie? Widzicie tak naprawdę, w sensie, że to wyssanie życia z nich jest rzeczywiście, to jest kozak. Wyssanie życia z nich jest kozak. Pole uprawne Ambrosos. O cholera. Dobra, to jest centaur tylko. Dobra, bo się wystraszyłem przez sekundę, że to jest ktoś dużo potężniejszy. Przyszedł drugi centaur, kolega. Długo nie posiedział. Atak, atak. Uuu, ała, coś przyjemnego tutaj widzę chyba. 19, 29, no czyli teoretycznie gorsze, ale 10 obrażeń kłutych plus 10 obrażeń kłutych. I to nam się opłaca mimo wszystko chyba, nie? Średnie obrażenia, zobaczcie, widzicie, tutaj mamy średnie obrażenia 52, tak 37. Więc oczywiście, że tak, oczywiście korzystamy z tego. Centaur grabieżca. Achilles, Wallpaper Engine. Pozdrawiamy Achillesa, nigdy pewnie tego nie oglądał, z tego co mi się wydaje, to jest mój przyjaciel z innego kraju, więc on nie rozumie zwyczajnie, co ja tutaj gadam za pierdoły o tej grze. Dobra, ale super, super tutaj idzie. Dobra. I spadamy dalej. Ło, dziki nas zaatakowały. Dawno już dzików nie widzieliśmy, ale najwyraźniej to już takie tereny, w których dziki się pojawiają. Plus 6 zręczności. Prymitywna skrzynka, oczywiście ją otwieramy. Tutaj walimy tego. Dużo centaurów. Blokuje się jak jest za dużo przedmiotów, widzę ten nasz celownik. No to bym poprawił akurat w tym, ale rzeczywiście mimo wszystko jest tu bardzo dużo zaklinacza bestii obrączka, znowu to plus 16 do obrony, a tam mieliśmy 16 do ataku. Ok. Prymitywna skrzynia, otwarta, mamy złoto, mamy brązowy hedoński hełm.
My ten hełm teoretycznie powinniśmy założyć, ale w praktyce go nie założymy zwyczajnie, bo poczekamy już sobie na ten do końca. Walę tego. Wow! Nie zabiło tego dzika. No to mnie zdziwił trochę dzikus. O, tu widzę dużo jest takich dzików, ale one... A, chciałem powiedzieć, że one nas tak nie atakują. Przez przypadek trafiłem. Ale też widzicie, że burzych obrażeń to on nam nie zadaje zwyczajnie. Dobra, sprawdźmy teraz. 214 największy atak w tym momencie. Tu mamy postać jakąś, tu mamy centaury. Które są tylko takie, żeśmy wpierdzielili zwyczajnie. Dobra. No spokojnie, a centaur w ogóle chce z nami gadać. Goście, centaur w ogóle nas od razu nie atakuje, tylko coś tam do pogadania. Aż dziwne, co? Dobra, my poszukujemy. Jesteśmy w mieście w ogóle. Wioska Ambrosos, widzicie? A my jeszcze mieliśmy coś znaleźć niedaleko wioski Ambrosos. Mam 6% baterii, niestety nie wytrzyma moja bateria do końca odcinka, jeżeli chodzi o nagranie dźwięku, bo tutaj przez telefon nagrywam nasz dźwięk, mam podłączony tego. Zagramy do 20 minut, przegramy to po prostu i skończymy zwyczajnie, bo się boję, że po prostu zaraz mi wykończy się tutaj. Weź ze sobą gałązkę oliwną, zanieś, dobra, ty, <laughs> z gaju niedaleko Ambrose, gaj niedaleko, to są pola uprawne. To nie to.
A gentle greetings, good traveler.
Pozdrawiam uprzejmie.
What, are you surprised to find a centaur not crazed with war and hatred?
Cóż to, czyżbyś dziwił się dziwi widok centaura, który nie jest przepełniony żądzą krwi? Nazywam się Chiron. Albo Chiron, Chiron.
My name is Chiron. I am pleased to meet you.
Miło mi cię poznać, z przykrością muszę jednak powiedzieć, że mam problem, którego nie mogę rozwiązać.
Sadly, I have a problem. You see, I have long dwelt in these woods at peace with all the creatures.
Widzisz, mieszkam w tych lasach od bardzo dawna i zawsze żyłem w pokoju ze wszystkimi stworzeniami, ale niedawno wszyscy oszaleli, a w szczególności Ino, kapłanka Menat.
But recently, they have gone mad. Worst of all, I know, the Maenad priestess.
Kiedy przysnąłem przez strumienie, by się napić, zaskoczyło mnie, ukradła mój magiczny łuk i uciekła do jaskini.
When I stopped by the stream to drink, she surprised me, stole my magic bow, then ran into a cave.
Jestem centaurem, nie nadaję się do chodzenia po jaskiniach w ciemnych, ciasnych korytarzach jest nam niewygodne walczyć.
Warrior, I am a centaur.
Jeśli wyświadczysz mi tą uprzejmość uzyskać mój łuk, chętnie podzielę się z tobą moją wiedzą.
We are not fit for caves. That dark creeps Ino has not come out of the cave in...
Mhm. Dobra. 2 punkty cech. Uuu, kolego. To ja bardzo chętnie to dla ciebie zrobię. Ojejku, ile ich tu jest? Odpowiedź prawidłowa brzmi bardzo dużo. Dobra. Czyli tam jest ta jaskinia. Ale nas trochę obchodzi w sumie ten gaj, tak? Bo my szukamy... No wiecie, czego my szukamy. No to jest logiczne dosyć. No, tej gałązki oliwnej. A czyli rozumiem, że tutaj musimy wejść do środka.
Dobra, ciekawe, czy będzie rzeczywiście potężny. Uciekła, widziałem. <laughs> Uciekła, udusiłem żonę. No, 5% baterii. Lecimy, no zobaczymy. Oj, minąłem się. Niestety się minąłem. Ale to minięcie na szczęście nas nie kosztuje jakoś strasznie dużo, jak widzicie. Skrzynia. W tej skrzyni ciekawego nie ma nic za bardzo. O, za dużo, za dużo ich, za dużo ich, za dużo ich. Bierzemy potkę i spadamy. Dobra, ale powinniśmy im dać radę tutaj, jeśli mam być szczerym. No widzicie tutaj... Dobra, bo się bałem, że to ona była. Będziemy mieli tutaj taki problem, że ją przejść tutaj, ale ją zostawić już samą i my sobie już z nią poradzimy bez żadnych problemów, bez żadnych problemów. Dawaj łuk mojego kolegi. Ja mogę mu go nie oddawać pewnie. Nie, muszę go oddać. No dobra. To kończymy na dzisiaj. Kończymy. Przepraszam, taki szybki odcinek. Szybki odcinek, 21 minut. No ale niestety, no tak się zdarzyło. Dzięki bardzo za oglądanie. To jest kanał Między Filmami. Ja nazywam się Patryk Strzałkowski. Mam nadzieję, że się super bawiliście. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Pa!